Choć nie jeden wątpił, ten moment nastąpił. Od dziś w kinach możecie zobaczyć wyczekiwaną od dawna ekranizację komiksu Nowi Mutanci. Z tej okazji wybraliśmy dla Was piątkę naszych ulubionych bohaterów ze stajni X-Men. Zapraszam. Szybki jak błyskawica Quicksilver dołączył do paczki profesora Xaviera w przeszłości, która nadejdzie, i z miejsca skradł nasze serca. Nastoletni zarozumialec ze świetnym gustem muzycznym opuścił piwnicę domu swojej mamy, by pomóc X-Menom w uwolnieniu Magneto z Pentagonu. Zaowocowało to jedną z lepszych scen akcji w historii całego cyklu. Grający Quicksilvera Evan Peters wniósł do filmów o mutantach zbawienny humor, luz oraz energię. Szkoda tylko, że twórcy serii nie zdecydowali się pociągnąć wątku relacji bohatera z jego biologicznym ojcem. To mogła być emocjonalna bomba.
They told me you control metal. You know, my mom once knew a guy who could do that.
Fani filmowych X-Menów poznali dwie Mystique. Ta pierwsza, grana przez Rebecę Romijn, to bezwzględna, pozbawiona rozterek moralnych zabójczyni, która wykorzystuje dar zmiennokształtności do manipulowania swoimi ofiarami. Mystique w wykonaniu Jennifer Lawrence to z kolei postać znacznie bardziej zniuansowana, rozdarta między nawołującym do pokojowej koegzystencji z ludźmi Xavierem, a gotowym na wojnę Magneto. Ścigana przez upiory przeszłości bohaterka odnajduje wreszcie sens życia jako opiekunka i nauczycielka młodych mutantów. Obstawiamy, że w zajęciach z przysposobienia obronnego nie ma sobie równych.
Oh, hello.
Choć bohater Ryana Reynoldsa mieszka w tym samym uniwersum co Wolverine i reszta X-Ferajny, to jednak funkcjonuje w nim na własnych prawach.
Dad?
Nie interesują go wzniosłe hasła, ratowanie świata i walka o prawa mutantów. Jest chochlikiem drwiącym z ekranizacji komiksów, popkultury oraz show biznesu.
Ripley from Alien three.
Fuck, you're old.
Deadpool dowcipkuje niczym gwiazda stand-upu, a wrogów szlachtuje z gracją łyżwiarza figurowego. Regularnie burzy także czwartą ścianę, aby w niecenzuralny sposób skomentować ekranową akcję.
I'm touching myself tonight.
Dla widzów, których współczesne, ugrzecznione Hollywood wpędza w depresję, spotkanie z Deadpoolem będzie niczym sesja terapeutyczna. Erik Lehnsherr vel Magneto to nie tylko jedna z najpotężniejszych, ale i najbardziej złożonych emocjonalnie postaci z uniwersum X-Men. Tragiczne wydarzenia z dzieciństwa uczyniły go okrutnym i bezkompromisowym bojownikiem w walce o prawa mutantów. Magneto to postać rodem z szekspirowskich dramatów. Złoczyńca i antybohater, który budzi jednocześnie strach i współczucie. Nie trudno się dziwić, że do zagrania go zatrudniono dwóch aktorów z Ekstraligi. Zarówno Ian McKellen, jak i Michael Fassbender stworzyli porywające kreacje, które docenią nawet widzowie gardzący ekranizacjami komiksów.
Wystrzałowa fryzura, zabójcze szpony z adamantium oraz wetknięte między zęby cygaro. Oto znaki rozpoznawcze zdobywcy pierwszego miejsca. Wolverina trudno nie kochać. To obdarzony porywczym charakterem samotnik, który potrafi poświęcić się w imię wyższego dobra. Przypomina bohaterów westernów z Clintem Eastwoodem, którzy pojawiają się znikąd i zaprowadzają porządek. Filmowa seria X-Men miewała lepsze i gorsze momenty, ale grający bohatera Hugh Jackman był zawsze w olimpijskiej formie. Gwiazdorowi udało się połączyć na ekranie okrucieństwo i ciepło, cynizm oraz heroizm. Jak myślicie? Czy jest obecnie w Hollywood aktor, który mógłby przejąć po Jackmanie ikoniczną rolę Rosomaka? Dajcie znać w komentarzach.
Go fuck yourself.